Ile razy złapałeś się na tym, że jesteś dla siebie największym katem? A może karzesz się odkładaniem rzeczy na później? Może karzesz się perfekcjonizmem? Albo w kółko krytykujesz siebie za to, że popełniłeś jakiś błąd? A może sabotujesz po prostu swoje działania i zamiast iść po swoje marzenia, podcinasz sobie skrzydła? Często przychodzicie do mnie i mówicie tak: jestem w czarnej dziurze i chyba potrzebuję cudu. <laughs> Powiem Ci dzisiaj, że nie potrzebujesz cudu, potrzebujesz zdyscyplinować swój umysł, nauczyć się koncentracji uwagi. Po prostu potrzebujesz pracy mentalnej i pracy z emocjami. Dlatego dzisiaj ten odcinek przygotowałam, ponieważ wiem, że wielu z Was zmaga się z programem sabotującym nasz rozwój, program samokarania. Zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki wdech, powolny wydech i zastanów się nad tym, czy masz w swoim wnętrzu taki głos, który mówi ciągle: to twoja wina, zasługujesz na cierpienie, nie zasługujesz na, na więcej. I co wtedy robisz? Oczywiście to jest taki moment, w którym sam sobie podcinasz skrzydła i nie potrzebujesz wrogów z zewnątrz, bo sam stajesz się dla siebie największym wrogiem. I jeżeli to znasz, to dobrze trafiłeś, bo w tym odcinku pokażę Ci o tym, pokażę Ci to, jak wygląda mechanizm samokarania się, powiem Ci, skąd się bierze i jak możesz sobie z nim poradzić. Jesteś kimś ważnym i Twoje życie ma znaczenie i naprawdę warto poradzić sobie z tymi programami, które nas sabotują. Dzisiaj dotykamy tematu karania siebie. To jest jeden z najgłębszych i najtrudniejszych mechanizmów, które mamy. Wchłonęliśmy ten mechanizm wtedy, kiedy jeszcze byliśmy dziećmi i skasowanie tego programu z umysłu okazuje się bardzo, po pierwsze trudne, a po drugie bardzo wyzwalające. Popatrz, każdy ból, który był twoim doświadczeniem, każda rezygnacja z radości, każdy brak, który podtrzymujesz w swoim życiu, on może być przejawem tego, że w jakiś sposób wymierzasz sobie karę. Nie po to, żeby cierpieć, ale dlatego, że nasza podświadomość trzyma się dawnych przekonań, trzyma się poczucia winy, trzyma się urazy, trzyma się lęku. W twoim życiu masz możliwość życia w radości, życia w pokoju. Szczęście jest dla ciebie. I jeżeli doświadczasz innego stanu niż radość, pokój, szczęście, entuzjazm, to może to być efektem programu karania siebie, bo to jest mechanizm, który jest głęboko zakorzeniony w podświadomości Często go nie, zauwa- nie zauważamy, bo przecież gdybyśmy go e, zauważyli, e, gdybyśmy potrafili go skasować, to natychmiast byśmy to zrobili, bo przecież nikt nie mówi wprost, że chce cierpieć. A jednak pewne schematy w życiu e, pokazują, że działasz przeciwko sobie. E, Powiem Wam w punktach, e, jak może przejawiać się program karania siebie. Po pierwsze, masz, odczuwasz taki brak pozwolenia sobie na szczęście. Popatrz, nawet jeżeli coś dobrego przychodzi do twojego życia, na przykład jakieś uznanie od kogoś, ktoś cię kocha albo ktoś daje ci wsparcie, to w środku być może pojawia się poczucie winy, pojawia się lęk, a nawet sabotaż. Zaczynasz to podważać, yy, zaczynasz umniejszać sobie, zaczynasz się niszczyć. Ja często to słyszę na swoich konsultacjach, jak yy, daję informację zwrotną swoim klientom, to oni często mówią: o, pani to tak mówi, yy, bo pani jest w takim miejscu, bo pani zależy, żebym ja był zadowolony. To jest właśnie efekt tego, że w środku nie pozwalasz sobie na szczęście. Drugi element, po którym możesz rozpoznać to, że ten program cię sabotuje od wewnątrz, to jest ciągłe poczucie winy. Zadręczasz się za to, że zrobiłeś jakiś drobny błąd, ciągle coś analizujesz w nieskończoność, masz trudności z podjęciem decyzji, bo się boisz, że zrobisz coś złego, bo się boisz, że źle zdecydujesz, bo się boisz, że inni cię skrytykują, że inni cię osądzą. Masz poczucie winy za to, co zrobiłeś już bardzo dawno temu i nie potrafisz odpuścić. Czas, czasem jest tak, że poczucie winy towarzyszy nam nawet bez realnego powodu. I to jest też efekt tego programu samokarania siebie. A może masz tak, że sama sobie odbierasz przyjemność, odkładasz odpoczynek, nie dbasz o swoje ciało, nie realizujesz swoich marzeń, odkładasz to wszystko na później, bo przecież ja na to nie zasługuję, bo najpierw muszę się poprawić, bo najpierw muszę to zrobić, najpierw muszę tamto zrobić, temu pomóc, tamtemu pomóc. I generalnie sama świadomie odkładasz dbanie o siebie na później. To też jest efekt programu samokarania. Albo yy, masz problemy zdrowotne, one się przeciągają, masz problemy emocjonalne. Nieświadomie możemy podtrzymywać ból, chorobę, stres, bo w głębi duszy wierzymy, że na to zasłużyliśmy. Masz tak? Że ciągle chorujesz, potykasz się, ciągle się uderzasz w coś, powtarzają się złamania, powtarzają się choroby. To jest efekt programu samokarania siebie. Albo finanse. Zobaczmy, jak to jest z finansami. Czy yy, sabotujesz swoje finanse? Zarabiasz pieniądze, ale one szybko ci uciekają, pojawiają się długi. A może masz takie poczucie, że nigdy nie masz wystarczająco dużo pieniędzy. To też jest forma odmowy sobie obfitości. A może y, zarobiłaś dużo pieniędzy, ktoś cię okradł, a może y, przyjąłeś y, jakąś dobrą posadę i koledzy, koleżanki cię wykopali z tamtego miejsca, w którym było tak ci dobrze. To też jest efekt samokarania siebie. Albo może masz tak, że ciągle trafiasz na złe relacje. Ciągle wybierasz ludzi, którzy są dla ciebie niemili, yy, którzy cię krytykują, którzy cię ranią, sprawiają ci ból, poniżają cię. Wiesz, dlaczego tak jest? Dlatego, że wewnętrznie wierzysz, że na kogoś więcej nie zasługujesz. To jest efekt tego programu, który działa w twoim życiu, oczywiście z podświadomości, nie jesteś go świadomy, ale on działa, ale on działa. I ty poznajesz ten program po tych rezultatach, które przed chwilą opisałam. Są jeszcze inne rzeczy, które mogą wskazywać na to, że ten program w twoim umyśle jest, a jest nim perfekcjonizm, nadmierna surowość wobec siebie. Masz tak, że nie pozwalasz sobie na błędy. Jeżeli coś zrobisz nie tak, jak oczekiwałeś, to wyciągasz swój wewnętrzny bacik, krytykujesz się, oceniasz się, oceniasz się dużo ostrzej niż kogokolwiek innego. Albo ciągle odkładasz rzeczy na później. Ciągle coś warunkujesz. Poczekam, aż schudnę, poczekam, aż będę zdrowa, poczekam, aż dzieci podrosną, poczekam, aż będę mieć lepszą pracę, poczekam, aż będę mieć więcej pieniędzy. To nie jest dla mnie i tak dalej, i tak dalej. To jest ciągłe odsuwanie szczęścia, tak jakbyś karała siebie brakiem tego szczęścia i brakiem tego, czego potrzebujesz tu i teraz. Ten program też wyraża się w tym, że nie masz wdzięczności i nie masz uznania do siebie. Nie widzisz swoich sukcesów, nie doceniasz swoich kroków, które zrobiłeś, tylko w kółko stawiasz sobie poprzeczkę wyżej, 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 aż w końcu to jest dla ciebie nieosiągalne. A wiesz, skąd się bierze ten program? Ten program nie bierze się znikąd. On najczęściej kształtuje się już w dzieciństwie, kiedy słyszeliśmy od dorosłych, jak mamy siebie traktować, jak mamy odnosić się do innych. Słyszeliśmy od dorosłych, jak mamy postępować, ciągle byliśmy krytykowani, Przez nauczycieli byliśmy ciągle strofowani, nigdy nie byliśmy wystarczająco dobrzy. I jako dzieci, jak gąbka wchłanialiśmy to wszystko, co słyszeliśmy. A dzisiaj w dorosłym życiu te wszystkie głosy są w naszej podświadomości. Podam Ci kilka przykładów zachowań ludzi dorosłych, które mogły y, mieć wpływ na to, że taki program przyjąłeś w swoim umyśle i dzisiaj ten program steruje tobą niejako tak jakby na tylnym siedzeniu twojego samochodu, którym jest twoje życie, tobą kierował. Jeżeli bardzo surowo cię krytykowano, nie akceptowano twoich błędów i ty słyszałeś, jak mogłeś to zrobić, znowu źle, tobie nigdy nic nie wychodzi, nic z ciebie nie wyrośnie. To w efekcie takie dziecko uczy się, że pomyłka oznacza bycie kimś złym i ktoś taki, kto popełnia błędy, oczywiście zasługuje na karę. Albo rodzice często okazywali nam ciepło tylko wtedy, gdy byliśmy grzeczni, gdy byliśmy posłuszni, tacy idealni, tacy dobrzy. Kiedy mieliśmy dobre oceny, to oni nas tak chwalili. A jak popełniliśmy jakiś błąd, to tej miłości nie odczuwaliśmy. Jeżeli nie spełniliśmy oczekiwań dorosłych, to pojawił się chłód, dystans, czasem odrzucenie. I wtedy jako dziecko zacząłeś wierzyć, że na miłość trzeba zasłużyć, a jeśli nie spełnia się standardów, to powinno siebie ukarać. Może byłeś bity, może rodzice krzyczeli na ciebie, może cię zawstydzali, może ci grozili, a może karali cię milczeniem. Wszystko to uczyło cię tego, że cierpienie jest naturalną konsekwencją twoich błędów i ty ten schemat przyjąłeś i dzisiaj sam siebie ranisz. A może stawiano ci nadmierne wymagania? Yy, może ci mówiono w kółko, musisz być najlepszy, nie wolno ci się pomylić, stać cię na więcej. Słyszałeś tak, że stać cię na więcej? Albo słyszałeś o tym, że jesteś bardzo zdolny, tylko leniwy? Takie komunikaty budowały w tobie wewnętrznego krytyka, który nieustannie wymagał i karał cię za każde potknięcie. A ile razy było tak, że porównywano cię do innych? Zobacz, Kasia to potrafi, a ty jeszcze nie. Popatrz, twój brat jest mądrzejszy. Popatrz, jak on ładnie je, a ty ciągle się mazgaisz. Inne dzieci są grzeczniejsze. To wszystko zasiało w tobie przekonanie, że nie jesteś wystarczający, że sobie nie poradzisz, że inni są twoimi wrogami i dzisiaj sabotujesz siebie karaniem siebie.
Bardzo często jest tak, że kiedy jesteśmy dziećmi, to płaczemy, a dorośli mówią do nas: nie mazgaj się, nie przesadzaj, przecież nic się takiego nie stało. I czego ty się wtedy uczyłeś? Uczyłeś się, że twoje emocje są złe, że zasługują na odrzucenie, że nie wolno płakać, że nie wolno czuć, a jak coś czułeś, to wynikało z tego, że coś z tobą jest nie tak. Ojejku, a ile razy było tak, że byliśmy obwiniani za to, że dorośli mają problemy. Przez ciebie się denerwuję, z tobą zawsze to same kłopoty, a ja już mam ciebie dosyć, ja nie mogę spać po nocach, bo jesteś taki beznadziejny. I w ten sposób, co się stało? Przyjąłeś winę na siebie. To nie, ta wina nie należała do ciebie, ale stworzyła w tobie wewnętrzny schemat karania siebie. Często też jest tak, że rodzice odbierają swoim dzieciom, dzieciom prawo do radości. Nie śmiej się tak głośno, przestań się wygłupiać. Dzieci i ryby głosu nie mają, co się tak głupio śmiejesz, co szczerzysz zęby? Radość i spontaniczność była karana. Więc w dorosłości ty jako człowiek nie pozwalasz sobie na szczęście. I co? Co masz zrobić? No, jak tylko pojawia się jakaś iskierka szczęścia, to ty musisz się za to ukarać. Popatrzcie, jak łatwo było nas zaprogramować tym programem samokarania siebie. Ale dobra wiadomość jest taka, że ten program samokarania siebie to jest tylko program. On jest w twoim umyśle i ty możesz, masz w swoim zasięgu moc skasowania tego programu i uwolnienia tych emocji, które z tym programem są połączone, bo emocje i myśli i przekonania są połączone w naszym umyśle w takich bibliotekach i ten program samokarania siebie, on ma cały zespół różnych myśli, które masz, a te myśli są połączone z emocjami. I żeby ten program skasować, to potrzebujesz uwolnić emocje, przejść przez proces introspekcji. I bardzo serdecznie zapraszam Cię, bo stworzyłam program, stworzyłam program, który właśnie jest taką przestrzenią do tego, żeby kasować sabotujące nas programy. I ten program też pomaga nam uwolnić emocje, które z tymi programami są połączone, bo nie da się skasować programu programując umysł. Można go wyeliminować tylko wtedy, jeżeli y, uwolnimy emocje, które są z nim połączone, i tego uczę na treningu mentalnym i Ciebie bardzo serdecznie zapraszam, bo naprawdę możesz y, dużo osiągnąć, jest dużo więcej niż to, co masz dzisiaj. A jeśli zauważyłeś jakieś szczątki tego programu u siebie, to zapraszam Cię w każdą sobotę. Spotykamy się o ósmej rano na żywo. Jestem do Twojej dyspozycji jako coach, jako terapeuta i chcę Cię w tym procesie, mogę Cię w tym procesie poprowadzić. To tyle na dzisiaj, kochani. Pamiętaj, masz ogromny potencjał i nie pozwól na to, żeby coś Cię zatrzymało na tej drodze do marzeń.